Opowiedz, gdzie pracujesz? Czym się interesujesz? O, gdzie studiowałeś?
Mamo.
No co?
Dawid będzie aktorem.
O, proszę. Studiujesz w szkole teatralnej.
Nie, zaliczyłem rok w prywatnej szkole aktorskiej. Trochę studiowałem filozofię i czasem pracuję w modelingu.
No, czyli w sumie to nie masz żadnego wykształcenia.
Mamo!
No to co?
Nie mam, ale mam talent. To przynajmniej tak mi mówią.
A kto ci tak mówi?
Mamo, proszę cię.
Jezu, ale
Możesz?
Jezu, przepraszam. Po prostu jestem ciekawa. Dobrze, już koniec przesłuchania. O. Jak kurczak, to chyba dobrze mi wyszedł.
Super. A przepraszam, gdzie jest toaleta?
Tam, zaprowadzić cię?
Nie, dzięki, sam trafię.
Mamo, czy ty możesz mi powiedzieć, co ty wyprawiasz? Chcesz, no, o co mi chodzi?
Ale o co?
Chcesz go wystraszyć?
Ale
No, ale.
nie, dobrze, już powiedziałam, przepraszam i że już przestaję, tak?
Jezus Maria.
Matko, ja nie wiedziałam, że on jest taki delikatny. Na tym motorze to wyglądam na twardziela, nie?
Dobra, Kasia, proszę cię.
Dobra, słuchajcie, a może przenieście się do salonu, co? Ja przygotuję deser. Maluchy. Idźcie do pokoju, ja was zawołam, jak wszystko będzie gotowe, okej?
Sometimes I think I lose my mind when I decide I'm alright. Am I? Sometimes I think I lose my mind, can't find the meaning in my life. My life. I've been trying to keep my head from drowning through my arms around him, but still I fall. I don't wanna have to see you, have to see you. I don't know why I'm still with you anymore, no. I don't know how to see, I don't know how to breathe, I don't know how to feel, I don't know how to be anymore. I don't wanna have to see you, have to see you. I don't know why I'm still with you anymore, no. I don't know how to see, I don't know how to breathe, I don't know how to feel, I don't know how to be
Nie smakuje ci moje jedzenie, tak?
Słucham?
Jak śmiesz spotykać się z moją córką? Ty oszuście jeden, jak śmiesz!
Zaraz, Kaśka, o co chodzi?
O co chodzi? Ja wam powiem, o co chodzi. O to chodzi. O! O to chodzi!
O ku...
O ku, żebyś wiedział, że o ku. No co? Co, teraz ci języka w gębie zabrakło, tak?
Mamo, co tu jest grane?
Co jest ja ci powiem, co jest grane. Twój chłopak na date podrywa inne kobiety. Żebyś ty wiedziała, co on do mnie wypisywał.
Ej, zaraz, a kto w takim razie podrywa facetów jako sexy Kate, co?
A ja nie podrywam facetów. To jest tylko głupia zabawa, nic więcej.
Ja mogę powiedzieć dokładnie to samo, ale ja mam tylko dziewczynę, a ty masz męża i dzieci.
Mamo, ty jesteś na date?
Zaraz, wyjdź z mojego domu.
Nie, Majka, posłuchaj, ja...
Zostaw mnie!
Wyjdź, bo cię wyrzucę!
Majka, zaczekaj.
Zostaw mnie! Nienawidzę cię!
Ale ja ci to wytłumaczę.
Nie chcę na ciebie patrzeć, mamo, ty pisałaś z moim chłopakiem! Jesteś nienormalna?
Bartek, ja...